I ruszyli.
O matku, o, a, ratau, a, o, ałała, o matku, oj, au, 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 o matku, o, a, ratunku, a, ałała, oj, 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 o matku, o, a, ratunku, a, ja nie chcę, ałała, au, o, au, o matku, o, a, ratunku, a, ja nie chcę, Reksiu, a, oj, ałała, o, au, ałała, oj, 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 au, o, ma, oj, au, au, ałała, o matku, o, a, ratunku, a, ja nie chcę, Reksiu, a, to już.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Widzę magik przed nami.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Zamiana w żabę. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego zamiana w żabę. Trafiony nim przeciwnik zacznie zamieniać się w żabę, co skutecznie utrudni mu rzucanie czarów.
Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Zamiana w żabę. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ofensywnego zamiana w żabę. Trafiony nim przeciwnik zacznie zamieniać się w żabę. To skutecznie utrudni mu rzucanie czarów. Widzę, że jesteś gotowy do nauki kolejnego czaru. Dobry wybór, Reksiu. Podejdź do manekina. Oto symbol czaru ochrona przed plagą much. Bardzo dobrze. Za chwilę mój magiczny manekin spróbuje cię zaatakować. Wykonaj prawidłową zasłonę. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Doskonale. Spróbuj jeszcze raz. Obawiam się, że nie jesteś jeszcze gotowy na naukę kolejnego czaru.
Latanie na miotłach. Tfu, powinni tego zabronić.
I ruszyli.
Ojejku, jejku, jejku.
I ruszyli.
O matku, o, au, au. O matku, o, au, au. O matku, o, ratunku, ja nie chcę. Reksiu! Oj!
Niemożliwe.
Au, au. O, ma, au, au. Au, au. Oj! Au! Au, au. Oj! Ałała! O matku! Au, au! O matku! O, ratunku! Ja nie chcę! Reksiu! To, ałała!
Już zawalił.
Oj! O, oj! Oj, oj! Oj!
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Przed nami kraina bajek.
I tak, bez większych przeszkód, nasi bohaterowie dotarli do krainy bajek.
Za to z całą masą mniejszych przeszkód. Tu!
Nagle Reksio sięgnął po różdżkę. Trafiona czarem gęś zagęgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu. Reksio zwyciężył.
Zapytaj o krainę bajek. Hał, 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 hał.
Piękna jest nasza kraina bajek, niezmiernie, jak również zagadkowa i pełna niespodzianek. Na przykład całkiem niedawno roztopił się pałac Królowej Śniegu, a niemal wszyscy zamienili się w żaby, za co serdecznie przepraszam.
O psia moc!
Zapytaj o Chrumburaka.
Hał, hał.
Czarodziej Chrumburak? Przepraszam, ale nie wiem, gdzie jest. Myślę, że powinniście porozmawiać z Królową Śniegu.
To porażające!
Zapytaj, czy możesz go wziąć ze sobą jako przewodnika.
Oczywiście, z wielką przyjemnością. Z góry przepraszam, jeśli okaże się dla was ciężarem.
To porażające!
Ruszajmy, przyjaciele! Mogę tak do was mówić? Na następnej planszy dowiecie się, że czerwony kapturek został porwany. O, ja biedna! Mój czerwony kapturek porwany! I jak ja się teraz pokażę babci!
Nie martw się, czerwony kapturku, znajdziemy kogoś, kto ci go zszyje.
O, dziękuję, panie Krecie. No, naprawcie mój kapturek, a odwdzięczę się wam tym oto koszyczkiem pełnym smakołyków, doskonałym dla kogoś, kto wyrusza w podróż.
No już dobrze, dobrze, no nie płacz.
A oto słynna chatka z piernika i nie mniej słynna karoca Kopciuszka. Obie w marnym stanie po niefortunnej pomyłce dobrej wróżki, która wyczarowała woźnicę i stangretów z trzech myszek, niestety ślepych, za co naturalnie serdecznie was przepraszam.
Widzę wejście do piwnicy, ale kompletnie zawalone marcepanem. Bez ciężkiego sprzętu nijak tam nie wleziemy, Reksiu. Ktoś się szamocze w tym kwiatku.
Przepraszamy, ale przychodzimy z pomocą. A, dziękuję, jestem Calineczka. A w nagrodę, że mnie uratowaliście, dam wam wszystko, co posiadam, czyli to oto magiczne ziarenko, które znalazłam.
Ho, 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 piękne ziarenko, wielkie dzięki. Widzę wejście do piwnicy.
Przepraszam, ale tu lepiej nie.
O, żarełko przychodzi. Au! Jesz, jesz, a tu nagle jesz.
Spójrz tutaj, Reksiu, jaki słodki jeżyk tu drepcze.
A oto sam przesławny szewczyk Dratewka.
Witam, witam jegomościów. Przesławny rzeczywiście jestem, a to za sprawą mojej niezwykłej biegłości w posługiwaniu się igłą i nicią, czyli dratwą. A to co za beczka? Co tam trzymasz, szewczyku? Niestety, to tajemnica. Tajemnica, która nie ma nic wspólnego z żadnym smokiem.
Szewczyku Dratewko, czy mógłbyś zszyć ten oto porwany kapturek? Może i mógłbym, ale nie bez butów. Jak zapewne wiecie, szewc bez butów chodzi, a tak się składa, że moje buty siedmiomilowe zresztą ukradł mi niedawno pewien wścibski kot. Odzyskajcie buty, a zszyję dla was kapturek.